Cześć! Zapewne spotkaliście się z wymaganiem przez swojego dostawcę energii elektrycznej włączenia tajemniczej funkcji Q do U. Czym ona jest i jak ją włączyć? Funkcja Q do U to po prostu sterowanie mocą bierną w funkcji napięcia pomagające stabilizować sieć. Oczywiście inwertery Solis dystrybuowane przez Hewalex posiadają tę funkcję. A jak ją włączyć? Wystarczy, że przez kliknięcie Enter dostaniemy się do menu, szukamy ustawień zaawansowanych, wprowadzamy hasło serwisowe w dół, w dół, w górę, Enter. Następnie wyszukujemy ustawienia trybu normy, ustawienia trybu pracy i szukamy Q-Mode lub VoltVar. Następnie parametr pierwszy, voltage jeden, powinien wynosić dwieście dwanaście woltów i klikając Enter oraz Up and Down jesteśmy w stanie tą wartość zmieniać. Następnie potwierdzić ją pojedynczym Escape'em. Voltage dwa powinny wynosić dwieście szesnaście woltów, voltage trzy dwieście czterdzieści cztery wolty, voltage cztery dwieście czterdzieści osiem woltów. Następnie pozostaje leading plus czterdzieści trzy procent oraz lagging minus czterdzieści trzy procent. Całość potwierdzamy Escape'em, zapisz i wyślij Enter oraz P log in i P log out zostawiamy na domyślnych wartościach. Escape, zapisz i wyślij. I to wszystko. Gotowe.